Cześć dziewczyny! Odpowiadam dzisiaj na Wasze pytania z komentarzy, z maili i prywatnych wiadomości do mnie. I pytanie przewodnie na dzisiaj brzmi: co zrobić, żeby mężczyzna w stu procentach funkcjonował w męskiej energii, żeby mój mężczyzna był w stu procentach mężczyzną? I teraz słuchajcie, dwie sprawy. Po pierwsze, takie pytanie już jest zadane w męskiej <laughs> energii, więc to już pokazuje, że Ty jako kobieta jesteś nastawiona na cel, na osiągnięcie celu i na wyznaczenie drogi A, B, C, D, co muszę zrobić, żeby osiągnąć ten konkretny cel, żeby to on się zmienił. Druga sprawa. Nie zachęcam do doprowadzenia do sytuacji, żeby mężczyzna funkcjonował w stu procentach w męskiej energii, a Ty jako kobieta, żebyś funkcjonowała w stu procentach w żeńskiej energii, bo jest to niezdrowe, nienaturalne i prowadzi do patologii. Bo wyobraź sobie stuprocentowy mężczyznę, czyli, jak to piszecie, mężczyzna w stuprocentowej męskiej energii, przez sto procent swojego czasu funkcjonujący w męskiej energii. To jest mężczyzna, który nie będzie potrzebował Cię przytulić. To jest mężczyzna, który nie będzie słuchał Twoich potrzeb. To jest mężczyzna, który, jeżeli do osiągnięcia jego celu nie ma na przykład zbudowania relacji z Tobą, to jej nie będzie budował. To jest stuprocentowa energia męska. Dlatego jeżeli um, życzysz sobie, aby Twój partner był stuprocentowym mężczyzną, czyli między innymi, żeby był czuły, żeby był wrażliwy, żeby rozumiał Cię, żeby Cię akceptował i tak dalej, to to są cechy energii żeńskiej. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? A do tego, jeśli jeszcze chcesz, żeby był opiekuńczy i dbał o ciebie i miał dobry kontakt z dziećmi, to to są cechy energii żeńskiej. No i właśnie o co tutaj chodzi? Co to tak naprawdę jest ten stuprocentowy mężczyzna, o który nam kobietom zazwyczaj chodzi? To jest mężczyzna, który naturalnie urodził się w energii męskiej, bo pamiętajcie o tym, że energia męska i żeńska to nie są zawsze energie dopasowane do płci, w jakich się urodziliśmy, ponieważ jest dwa procent kobiet, które naturalnie urodziły się i naturalnie funkcjonują w energii męskiej, i jest dwa procent mężczyzn, którzy naturalnie urodzili się mm, w naturalnej energii żeńskiej. Więc jaka jest równowaga? Kim jest stuprocentowy mężczyzna?
Stuprocentowy mężczyzna to jest mężczyzna, który przez siedemdziesiąt pięć procent swojego czasu funkcjonuje w męskiej energii, ale na dwadzieścia pięć procent swojego czasu potrafi przeklikać się w żeńską energię i funkcjonować w jej łagodnych cechach. Ok? Więc czuły, żeńska energia. Zaradny siedemdziesiąt pięć procent. Opiekuńczy dwadzieścia pięć procent. Rozwiązujący problemy siedemdziesiąt pięć procent męskiej. Opiekujący się dziećmi to jest te dwadzieścia pięć procent żeńskiej energii. Zarabiający pieniądze, utrzymujący, wspierający to jest te siedemdziesiąt pięć procent męskiej energii. Więc to, co w naszej kulturze oznaczamy jako stuprocentowy mężczyzna, to jest właśnie taki zrównoważony mężczyzna w swoich energiach męskiej, przeważającej, ale żeńskiej, która również jest jego elementem składowym. Czyli jeszcze raz, kochane, mężczyzna, jeżeli jest w energii w pełni zrównoważonej, zrównoważony, poukładany, to jest mężczyzna, który siedemdziesiąt pięć procent siebie realizuje, przejawia w męskiej energii, ale w odpowiedniej sytuacji dwadzieścia pięć procent jego postaci funkcjonuje w jakościach żeńskich. I teraz w drugą stronę to działa dokładnie tak samo. Jeżeli ty jako kobieta naturalnie urodziłaś się w żeńskiej energii, to przez siedemdziesiąt pięć procent swojego czasu najzdrowiej by było, gdybyś funkcjonowała w żeńskiej energii, w tej, która jest ci naturalna i bliższa, a dwadzieścia pięć procent swojego czasu, czyli w sytuacjach, które tego wymagają, typu praca zawodowa, e, typu zaopiekowanie się dzieckiem, nie, organi-, zorganizowanie chociażby wyjścia do szkoły. To jest te dwadzieścia pięć procent czasu, dwadzieścia pięć procent twojego życia, które powinnaś umieć przefunkcjonować w męskich jakościach. Dlatego najzdrowiej jest, kiedy ty jako kobieta nie tylko jesteś miękka, taka, wiecie, e, wypoczęta, re-, zrelaksowana, ale na dwadzieścia pięć procent potrafisz się spiąć, potrafisz być stanowcza, właśnie potrafisz wyznaczać granice. I kobieta dojrzała to według takiego wzorca kulturowego właśnie taka kobieta, która, em, ma taki energetyczny podział, o jakim Wam teraz powiedziałam, czyli przez większość czasu jest taką oazą spokoju, taką latarnią, do której mogą zabić okręty z wojny. To jest taka, mm, takie ognisko, ciepłe ognisko domowe. To jest siedemdziesiąt pięć procent, tak? Kobiety, którą my normalnie postrzegamy jako dojrzałą, zrównoważoną i tak dalej. Ale dwadzieścia pięć procent takiej normalnej, dorosłej, dojrzałej, mądrej kobiety to jest właśnie ta stanowczość i efektywność. I u mężczyzny, zwróćcie uwagę, jest dokładnie tak samo, tylko te energie są nawet w tych samych proporcjach, ale odwrócone, nie? Dojrzały, ustatkowany, stabilny emocjonalnie mężczyzna. To jest mężczyzna, który osiągnął taki podział energetyczny w swoim codziennym, normalnym funkcjonowaniu. I teraz różnice między kobietami i mężczyznami są tutaj ogromne, ponieważ ty jako kobieta nie masz czegoś takiego w swoim życiu, gatunek żeński, nie ma czegoś takiego jak etapy życia kobiety. Co oznacza, że ty jako trzyletnia dziewczynka możesz być już na etapie tak zwanej królowej, a nie małej dziewczynki, ale również kiedy masz trzydzieści lat, osiemdziesiąt lat, nadal możesz nie osiągnąć takiego, takiej, takiego poziomu bycia kobietą dojrzałą i zrównoważoną. Nadal możesz funkcjonować w energii małej dziewczynki. Czyli u nas kobiet raczej nie mówimy o fazach życia, jakichś etapach, które musimy przejść chronologicznie w takiej kolejności, tylko u nas to funkcjonuje tak, że jeżeli chcesz jakaś być, to wbrew temu, co mówi, mówi większość tradycyjnych psychologów, że charakteru, usposobienia nie da się zmienić, trele morele, możesz być taka, jaka chcesz, w każdej chwili swojego życia, jaka chcesz. I jest wiele trzyletnich dziewczynek, które nie są, nie funkcjonują w energii małych dziewczynek, ale są właśnie królewnami, e, królowymi znaczy, <laughs> królewnami, królowymi, mm, właśnie takimi, które już w wieku trzech lat mają takie sytuacje, że zachowują się jak dojrzała, piękna energia żeńska i są osiemdziesięcioletnie kobiety, które dalej ja chcę, ja chcę, daj mi, bo ja chcę. Są w energii żeńskiej, znaczy takiej niezdrowej żeńskiej, czyli takiej małej dziewczynki. Podsumowując kobietę, ty jako kobieta możesz się w dowolnej chwili przeklikiwać w jakąkolwiek energię chcesz i funkcjonować na jakim chcesz poziomie dojrzałości i stabilizacji emocjonalnej. My jako kobiety mamy taką możliwość.
Natomiast duże niezrozumienie tyczy się mężczyzn, ponieważ mężczyzna zupełnie inaczej tutaj funkcjonuje. On nie ma czegoś takiego, że on może w dowolnej chwili być raz bardziej dojrzały, raz mniej dojrzały, raz bardziej ustabilizowany, raz się mniej ogarniać i tak dalej. On tak nie potrafi. Mężczyzna to jest zupełnie inna postać, zupełnie inny gatunek, zupełnie inny twór natury niż kobieta. I tutaj właśnie w sposobie życia, rozwoju i umiejętności korzystania z zasobów męskiej i żeńskiej energii mężczyzna musi przejść bardzo określoną, schematyczną drogę przemian. Nie ma tak, że dwudziestoletni mężczyzna jest już ustabilizowany, dojrzały, jest tak stabilny emocjonalnie, że powiesz mu, nie, no, no ten mężczyzna to jest taki dojrzały, stabilny, on już jest taki, taki prawdziwy mężczyzna. Nie ma tak. Kochane, nie ma mężczyzny, który poniżej trzydziestego roku życia, no, no nawet i trzydziestego piątego, a, który byłby taki, jaki teraz <laughs> powiedziałam, czyli w pełni dojrzały, ustabilizowany, ze zrównoważoną energią męską i żeńską. Skąd wiem, że nie ma takich? Stąd, że mężczyzna przechodzi określone fazy rozwoju. Tak jak motyl, żeby stał się motylem, funkcjonował w postaci motyla, najpierw musi przejść przeobrażenia, czyli doświadczyć życia w innej postaci, w innym wyglądzie, w innym zapotrzebowaniu, w innym funkcjonowaniu, nim przeobrazi się i wyjdzie z ostatecznego kokonu jako mężczyzna. I w sumie u mężczyzny to wygląda trochę podobnie, że na początku wygląda <laughs> jak wygląda. Mm, może być nawet nieciekawy. Może właśnie um, na granicy zdrowego rozsądku manewrować energiami męskimi, bardzo często przechodząc w ich skrajności, w agresywność i tego typu rzeczy. Dlatego mężczyzna, jak widzisz, on, e, jego życie jest ogólnie podzielone na takie główne cztery podstawowe fazy jego życia i nie da się zrobić tak, żeby mężczyzna do fazy trzeciej, a najlepiej w ogóle już czwartej, czyli dojrzałego, stabilnego mężczyzny, króla swojego życia, e, który ma w sobie przestrzeń, miejsce na królową i jego królowa, czyli ty, jest dla niego najważniejsza na świecie. Nie da się, żeby mężczyzna, zanim nie przejdzie poprzednich faz, żeby wskoczył w tą fazę króla.
I teraz te poprzednie fazy, one mają swoje plusy i minusy i faza króla, ona też ma swoje plusy i minusy, bo e, mężczyzna, żeby stać się królem, on nie może się przeklikać i poudawać sobie, że on taki będzie, tylko najpierw musi ze światem zewnętrznym stoczyć miliony bitew, żeby właśnie wypracować w sobie to, co to, co to dla niego znaczy być królem. Ty potrafisz sobie wyobrazić, jaka chcesz być i po prostu taka będziesz. A mężczyzna tak nie ma. On to musi wypracować poprzez konfrontowanie samego siebie i swoich możliwości, umiejętności i tego, jaki chciałby być ze światem zewnętrznym. Więc jeżeli denerwuje cię, że twój mężczyzna w twoim odczuciu nie wie, czego chce, to wiedz, że jest to zupełnie normalne, naturalne i tak zaprojektowane przez naturę, że żaden mężczyzna poniżej przynajmniej trzydziestego piątego roku życia nie do końca wie, czego chce, czego pragnie, co jest jego, a co zdarzyło się w jego życiu przypadkiem. I z tym można bardzo, bardzo dużo dyskutować, dlatego że nam nikt o tym nie mówi. Poza tym jest nadal bardzo mało darmowych źródeł informacji, które w języku polskim, na polskich na przykład mediach czy e, w filmach o tym mówią. <laughs> To jest wiedza, która obecnie jest w dalszym ciągu albo dostępna tylko najczęściej w języku angielskim, albo ci polscy mentorzy, nauczyciele, którzy to spotkali się z tą teorią i to ogarnęli, robią z tego drogie, drogie szkolenia. <laughs> Właśnie dlatego, że, że te fazy życia mężczyzny, one ogromnie dużo wyjaśniają. One tak układają twoje kobiece patrzenie na mężczyznę, że to jest po prostu niesamowite. To jest niesamowite. Jak ty w tym momencie inaczej zaczynasz patrzeć na swojego syna, na jego fochy, na twojego partnera poniżej trzydziestego piątego roku życia, że jemu się zmienia, że on nie wie, że on raz chce, raz nie chce, że ciebie to denerwuje, że nie jesteś dla niego najważniejsza. I to jest też intrygujące dla kobiet, które wytrwały przy mężczyźnie przez te wcześniejsze trzy fazy jego rozwoju, jego życia i rzeczywiście dotarły do momentu, gdzie ten mężczyzna rzeczywiście postawił na piedestale ją jako swoją partnerkę i stał się ustabilizowany, pewny siebie e, i taki, wiecie, taki właśnie taki mur nie do, nie do rozbicia, taki filar, taka podpora życia, e, która nie zawodzi. <laughs> Tylko że Mężczyzna taki w rzeczywistości jest, nie, nie że udaje, nie że w tej sytuacji mu się tak udało, w drugiej mu się udało i tobie się wydaje, że mój partner to ma dwadzieścia osiem lat albo trzydzieści dwa i już taki jest. Nie, nie jest. I mu się to po prostu chwilami udaje i w twoich oczach to wygląda tak, jak on by taki był. Natomiast on na razie jest na etapie wypracowywania sobie tego, w co wierzy, co uznaje, co wyznaje, co jest jego i tak dalej. <laughs> I właśnie wracając do kobiet, które dotarły do fazy tej ostatniej rozwoju mężczyzny, czyli do fazy króla. Mężczyzna dopiero gdy osiąga tą ostatnią fazę swojego życia, swojego rozwoju, to jest mężczyzna, który ma w sobie ustabilizowaną energię męską i żeńską. To jest właśnie dopiero wtedy to jest moment, kiedy mężczyzna rzeczywiście większość swojego czasu funkcjonuje siedemdziesiąt pięć procent w męskiej energii i potrafi się w sposób naturalny dla niego, dopiero to jest naturalny w sensie wypracowany. W przypadku mężczyzny to jest bardziej wypracowany, opracowany niż naturalny, doszlifowany, potrafi przeklikać się w energię żeńską i być ciepłym, kochającym dziadziusiem. Tak na przykład, nie? I cała zabawa polega na tym, że kobiety, które mają u swego boku mężczyznę młodszego niż czterdziestolatek, um, chciałyby, żeby on już był takim królem swojego życia, takim panem swojego życia, dla których ona jest najważniejsza. I słuchajcie, kochane, to przyjdzie, <laughs> ale to jeszcze nie teraz. Nie, w przypadku mężczyzny na ten moment musicie jeszcze poczekać. Ponieważ o ile mężczyzna to gatunek, który funkcjonuje właśnie w takich sztywnych schematach, w przewidywalności, on również funkcjonuje w chronologii. Ty, kobieta, tego nie masz, tak jak powiedziałam, ty możesz się dowolnie przeklikać. Ty mając szesnaście lat możesz być stuprocentową damą królową, e, perfekcyjnie zarabiającą, by, będącą efektywną i uchodzącą za uroczą, piękną i prawdziwą kobiecą. A możesz mieć osiemdziesiąt lat i nadal nie być zrównoważoną, dojrzałą, stabilną kobietą. Natomiast, tak jak mówię, mężczyzna tak nie ma. Oni są naprawdę, natura ich stworzyła właśnie żyjących według schematów schematycznych, według chronologii i według pewnych etapów rozwoju, tak jak motyl nie od razu jest motylem, tylko najpierw przechodzi przeobrażenia, przebudowę wewnętrzną, wyglądową, fizjologiczną, wyznaniową, w to, w co wierzy i tak dalej. Mężczyzna przechodzi taką przebudowę co najmniej czterokrotnie w swoim życiu, przechodząc przez cztery etapy swojego życia. I teraz to, co my potocznie uważamy za kryzys wieku średniego, to nie jest kryzys wieku średniego. To jest trzeci etap życia mężczyzny. Dlatego wiedz, że każdy mężczyzna, każdy mężczyzna bez wyjątku, każda istota, która urodziła się siusiakiem, będzie przechodziła przez fazę, którą nazywamy kryzysem wieku średniego, bardziej lub mniej wyraziście, ale musi przez to przejść, żeby wejść w ostatni etap swojego rozwoju, czyli fazę króla. I teraz te fazy, o których ja mówię, one nie mają, nie mają za wiele wspólnego z rozwojem osobistym, z rozwojem duchowym. Bardziej bym to nazwała, że to jest po prostu fizjologiczne dojrzewanie organizmu mężczy-, męskiego, sam, samczego, do funkcjonowania w świecie przyrody. Serio, tak bardzo, bardzo biologicznie, tak bardzo, bardzo przyrodniczo. No. Więc kryzys wieku średniego to jest po prostu jedna z faz życia mężczyzny. I teraz my jako kobiety mamy przeogromny wpływ na to, jak wyglądają jego trzy wcześniejsze fazy, zanim stanie się tym dojrzałym mężczyzną, który my chcemy, żeby on był. I no właśnie wracając do kobiet, które już wytrwały ze swoim partnerem do tego etapu, kiedy on już staje się królem, czyli wchodzi w ten czwarty etap swojego życia. Um, to jest etap, który ma swoje plusy i minusy, bo to nie jest tak, że ty sobie teraz pomyślisz, no dobra, no to ja sobie upoluję mężczyznę, który jest powyżej czterdziestki, to on już będzie królem. No właśnie to tak nie działa. No właśnie mężczyzna, który już stał się królem, czyli jest w pełni dojrzały, ustabilizowany i wie w stu procentach, czego chce, potrafi przeklikiwać się z męskiej w żeńską energię i w drugą stronę w takich proporcjach, które uważamy za zdrowe i w pełnej harmonii, to jest mężczyzna, który osiągnął konkretny wiek, konkretny zestaw doświadczeń. I to jest bardzo ważne, bo im mniej w życiu mężczyzna doświadczy, tym dłużej trwają wcześniejsze fazy jego życia i tym później, w późniejszym wieku osiąga fazę bycia królem.
Um, I teraz faza króla to nie jest faza taka w stu procentach super fajna, o jakiej ty marzysz, ponieważ to jest faza, kiedy mężczyzna jest już tak schematycznie ustabilizowany, że on jest trudny do zmiany, on już nie jest elastyczny. Wiedzą o tym kobiety, które związują się z mężczyzną mającym więcej niż pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, który ma swoją firmę, który na przykład jest wdowcem, wychował dzieci. To jest mężczyzna, który najprawdopodobniej, oczywiście mówię bez ża-, bez żadnych zaburzeń, nie, i takich odchyłów od normy, taki normalny, normalny mężczyzna, to wiedzą, że to jest mężczyzna, który no właśnie już nie jest elastyczny, on już nie jest plastyczny, on już nie naciągnie swoich codziennych nawyków i przyzwyczajeń pod twoje zapotrzebowanie, tylko raczej to ty będziesz musiała dostosować się, dopasować się do jego stylu życia, do jego stylu funkcjonowania i tak dalej. Natomiast em, dopóki jeszcze mężczyzna nie osiągnął tej fazy króla, to jest duża szansa, że ukształtujesz go na takiego, jakiego ty potrzebujesz pod twoje zapotrzebowanie. Podsumowując, mężczyzna przechodzi fazy. Fazy nadane mu przez naturę, trwające określoną ilość lat, określoną ilość czasu, wymagające przejścia określonych, e, doświadczeń, określonej ilości bitew. Nie da się tego przyspieszyć. Ja mówię o czymś innym niż, e, rozwój duchowy i rozwój osobisty. I to jest ta ogromna inność mężczyzn od kobiet. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!